W sobotę rano budzę się w butach z gigantycznym kacem i świadomością, że został mi tylko jeden dzień na kupienie prezentów dla całej rodziny, dla X-ów i wielu młodych ludzi, którymi opiekowałam się przez te lata. Dziewczynki Gleasonów przysłały mi dwa długopisy żelowe w jaskrawych kolorach i kamień z wymalowanym moim imieniem. Muszę więc zabrać się do roboty. Pożeram tosta z sosem pomidorowym. Wypijam litr wody. Po drodze na rogu kupuję podwójne espresso i juhu! Ożywia mnie duch świąt Bożego Narodzenia. Godzinę później wychodzę z Barnesa i Nobla Juniora, lżejsza o dobre $150, co zachęca mnie do zrobienia małych rachunków podczas przechadzki po parku. Mogę zapomnieć o Paryżu, premii będę potrzebowała tylko po to, aby nie zbankrutować przez święta. Idę wzdłuż Madison do Bergforda, żeby kupić świeczkę Rigarda dla pani X. Może jest malutka, ale przynajmniej będzie widać, że to nie byle co. Stoję w kolejce po najważniejszą rzecz, srebrne opakowanie świąteczne i staram się wymyślić prezent dla czterolatka, który ma wszystko. Z czego ucieszyłby się najbardziej prócz pomocy taty przy ubieraniu drzewka? Może z lampki nocnej, bo boi się ciemności. I może jeszcze z plastikowego etui, żeby zabezpieczyć wizytówkę przed zupełnym zniszczeniem. Skoro znalazłam się już na rogu 55. ulicy i 5. Alei, logiczną rzeczą byłoby przejść na drugą stronę do ogromnego działu ulicy Sezamkowej u Schwarza, żeby znaleźć lampkę w kształcie Grovera. Ale nie mogę, nie mogę, nie mogę. Zastanawiam się, co będzie szybciej, pojechać metrem do sklepu Toys R Us w Queens, czy błądzić po kilkuset metrach kwadratowych chaosu oddalonego o jedną ulicę. Wbrew rozsądkowi wlokę się przez piątą, żeby stać w kolejce wraz z całą populacją Nebraski na zimnie przez ponad pół godziny, zanim wysoki żołnierzyk zabawka nie wpuści mnie do środka przez obrotowe drzwi. Witamy w naszym świecie, witamy w naszym świecie, witamy w naszym świecie zabawek, powtarza niestrudzenie głos ze sprytnie poukrywanych głośników, co sprawia niesamowite wrażenie, że jego dziecinne kwilenie dochodzi z wnętrza mojej własnej głowy. Nie udaje mu się jednak zagłuszyć krzyku torturowanych „ale ja chcę to, podoba mi się”, jakie też wypełniają sklep. A jestem dopiero na piętrze z pluszakami. Na górze panuje zupełny chaos. Dzieci strzelają z karabinów laserowych, rzucają żelowym błotem, sprzętem sportowym, a także rodzeństwem.
Widzę rodziców, którzy podzielają mój nastrój, żeby to się wreszcie skończyło. I pracowników, którzy starają się dotrzeć na lunch bez odniesienia poważnych obrażeń. Wślizguję się do ulicy Sezamkowej, gdzie malutka dziewczynka, może trzylatka, rozłożyła się na podłodze, skarżąc się wszem i wobec na rażącą niesprawiedliwość. Może Mikołaj ci go przyniesie, Sali? Nie! Wyje dziecko. Czym mogę służyć? Pyta sprzedawczyni w czerwonej bluzce z tępym uśmiechem przyklejonym do ust. Szukam lampki w kształcie Grovera. Przykro mi, ale chyba wyprzedaliśmy Grovera. Pół godziny stania w kolejce podpowiada mi, że nie wyprzedali. Popatrzmy. Dobrze, popatrzmy. Podchodzimy do działu z lampkami i stajemy przed całą ścianą Groverów. Ach tak, przepraszam, ale tamte zeszły bardzo szybko, mówi, potrząsając głową i zaczyna się oddalać. To ten, pokazuje jej. A, ten, niebieski? Tak, to ten niebieski. Nawet nie zaczynaj. Tak samo nikt u Barnesa i Nobla nie słyszał o Pinokiu. Pracujecie przecież w księgarni dla dzieci, a ja nie pytam o Haslera. Staję w kolejce do pakowania prezentów i korzystam ze sposobności, żeby poćwiczyć medytację transcendentalną pośród jeszcze większego tłumu dzieci wstrząsanych szlochem. W poniedziałek rano pani X wsuwa głowę do kuchni w chwili, gdy zaczynam kroić owoce. Nani, muszę cię wysłać po sprawunki. Poszłam do Saksa po prezenty dla naszego personelu i jak ta ostatnia zapomniałam włożyć do środka czeków z premiami. Specjalnie nie kazałam zamykać toreb, bo chciałabym, żebyś powkładała do nich czeki. Wszystko ci tu napisałam, a imię każdej z osób wypisane jest na kopercie. Justin dostaje torebkę od Gucci'ego, pani Butters torbę na zakupy od Coacha, gosposia Le Sportsac a Herve Chaplier są dla nauczycielek fortepianu i francuskiego. Dopilnuj, żeby wszystko zapakowali i wróć taksówką. Nie ma problemu, odpowiadam, w podnieceniu próbując odgadnąć, gdzie jest moje miejsce między Guccim i Lee Sportsac. We wtorek po południu Greyer zaprosił do wspólnej zabawy Alison, przemiłą Chineczkę z grupy, która z dumą mówi każdemu, kto tylko chce zapytać. Mam dwóch tatusiów. Cześć, Nani, mówi zawsze i dyga. Co słychać w szkole? Masz bardzo ładne buty. Niesamowita jest. Dzwoni telefon, gdy płuczę ich kubki po ekologicznej czekoladzie. Halo? Mówię równo rozwieszając ścierkę na drzwiczkach od piekarnika. Nani? Słyszę niepewny konspiracyjny szept.
Tak? Odszeptuję, bo tak się robi. Mówi Justin z biura pana X. Cieszę się, że trafiłam na ciebie. Mogłabyś mi zrobić przysługę? Pewnie, szepczę. Pan X kazał mi kupić coś dla pani X, ale ja nie wiem, jaki ona nosi rozmiar, jakiego projektanta lubi. Nie znam jej ulubionych kolorów. W jej głosie słyszę prawdziwą panikę. Nie wiem, mówię zaskoczona, że nie pamiętam jej wymiarów. Poczekaj. Podnoszę słuchawkę w głównej sypialni. Justin? Tak? Szepczę. Gdzie mogła się schować? Pod biurkiem? W toalecie? Wchodzę do jej garderoby. Jej garderoba to w rzeczywistości ogromna przebieralnia w kolorze czekolady z długą ławką pokrytą aksamitem. Paranoja pani X osiągnęła takie rozmiary, że na pewno jest przekonana, iż nie tylko buszuje tu codziennie, ale w rzeczy samej właśnie teraz mam na sobie jej bieliznę. Z której strony jestem oblana zimnym potem i zastanawiam się, czy... Z drugiej strony. Z drugiej strony jestem oblana zimnym potem i zastanawiam się, czy nie przełączyć Justin na linię oczekującą, żebym mogła zadzwonić do pani X na komórkę i upewnić się, czy rzeczywiście znajduje się daleko, daleko stąd. Mimo to zaczynam ostrożnie przeglądać rzeczy i odpowiadam na pytanie Justin. Rozmiar dwójka, Herrera i Yves Saint Laurent, rozmiar stopy 7,5, Ferragamo, Chanel, wszystkie torebki chyba od Hermesa, żadnych kieszeni na zewnątrz, nie znosi zamków błyskawicznych, nie wiem, może perły, chyba lubi perły. I tak dalej, i tak dalej. Uratowałaś mi życie, wzdycha z ulgą. Jeszcze jedno. Czy Greer ma już chemię? Chemię? Tak, pan X kazał kupić dla niego zestaw małego chemika i pantofle od Gucci'ego. Bomba! Obie wybuchamy śmiechem. Król Lew, podpowiadam jej. Uwielbia wszystko, co jest związane z Królem Lwem, Aladynem i Kubusiem Puchatkiem. Ma dopiero 4 lata. Jeszcze raz serdeczne dzięki, Nani. Wesołych świąt. Po rozłączeniu ostatni raz ogarniam spojrzeniem wieżę kaszmirowych sweterków, każdy zapakowany w specjalną bibułę i schowany do osobnej szuflady, ścianę butów, każdy z aksamitnym prawidłem, całe wieszaki kostiumów na jesień, zimę i wiosnę, od najjaśniejszych do najciemniejszych, od lewej do prawej. Ostrożnie otwieram szufladę. Każda para majtek, biustonoszy i pończoch jest osobno zapakowana do foliowego woreczka i podpisana biustonosz, Hanro, biały, pończochy, Fogal, czarne. Dzwoni dzwonek, a ja podskakuję pod sufit, oddychając z ulgą, gdy Greer wpuszcza do środka Henry'ego, ojca Alison. Zamykam z powrotem szuflady i spokojnie wychodzę do korytarza, gdzie rozbawiony Henry Patrzy, jak Alison i Greer starają się wzajemnie zarzucić sobie szaliki na szyję. Alison, wiesz, że muszę zacząć gotować obiad. Pomożesz mi, dobrze? Wreszcie łapię ją i przytrzymuję między kolanami, żeby zawiązać szalik. Podaję mu malutki lodenowy płaszczyk, a Henry zakłada dziewczynce czapkę, bierze małą na ręce i wychodzi z mieszkania. Pożegnaj się z Alison, Greer, podpowiadam mu, a on zaczyna gwałtownie machać obiema rękami. Do widzenia, Greer. Dziękuję za cudowne popołudnie. Au revoir, Nanny. Woła dziewczynka. Dzięki, Nan, mówi Henry, odwracając się i przypadkowo trafiając kozakiem Alison, kolejnego członka rodziny X. Au! Pani X usuwa się z pola rażenia. Bardzo przepraszam, mówi Henry, a Alison przytula się do niego. Nic się nie stało. Dobrze się bawiliście? Tak, wykrzykują Greer i Alison. Lepiej już pójdę, mówi Henry. Richard zaraz wróci i do domu muszę też rozebrać choinkę. Niania ma wychodne? Pyta pani X z domyślnym uśmiechem. Nie mamy niani. Masz aż dwóch tatusiów do wieszania bombek? Przerywa Greer. I jak sobie radzicie? Pyta pani X. Dzieci są dziećmi tak krótko. No tak, wygląda na trochę dotkniętą. Greer, powiedz do widzenia. Już powiedziałem, spóźniłaś się. Drzwi windy zamykają się. Znacznie później tego samego wieczoru zjeżdżam windą na półsenna, marząc o romantycznym spacerze nad Sekwaną. Jest 20 minut po północy, 22 grudnia. Jeszcze tylko 24 godziny i będę miała miesiąc wolnego i masę pieniędzy w kieszeni. Dobranoc, James, mówię portierowi, gdy ten otwiera drzwi CH z zaróżowionymi policzkami i z torbą z jedzeniem w ręce. Cześć, po pracy? Pyta z uśmiechem. No. Boże, błagam spraw, żebym tylko nie miała resztek buraków między zębami. Wspaniale śpiewał kolędy. Ty go nauczyłaś? Podobało ci się? Pytam ostrożnie, przyciskając wargi do zębów. Dość tych plotek. Na kiedy się umawiamy? Posłuchaj, zaczyna, rozwiązując szalik. Jeśli nie jesteś teraz zajęta, to poczekaj, bo ja muszę skoczyć na górę. Mama jest w samym środku świątecznego szaleństwa. Piecze, a właśnie skończyła nam się wanilia. Teraz? Dobrze, może być. Super. Gdy cyfry na wyświetlaczu zmieniają się od 1 do 11 i z powrotem, pędzę do fazowanego lustra w foyer, żeby w szaleńczym tempie poprawić fryzurę i makijaż.
Mam nadzieję, że go nie zanudzę. Mam nadzieję, że on mnie nie zanudzi. Staram się przypomnieć sobie, czy rano goliłam nogi. Wścieknę się, jeżeli okaże się nudny. Spróbujmy się z nikim nie przespać. Przynajmniej dzisiaj wieczorem. Ukradkiem muskam jeszcze usta błyszczykiem, gdy winda zjeżdża na parter. Jadłaś coś? Pyta Cecha, gdy James otwiera przed nami drzwi. Dobranoc, James, wołam przez ramię. Zależy, co rozumiesz przez jedzenie. Jeżeli garść chrupek i kilka tortellini bez sosu, to jestem napchana. Co proponujesz? Właśnie. Zastanawiam się przez chwilkę. O tej porze możemy liczyć tylko na kawiarnię i pizzerię. Wybieraj. Pizza brzmi nieźle. Może być? Wszystko będzie super, byle nie w tym budynku. Proszę usiądź na mojej kurtce, mówi CH, zamykając puste pudełko po pizzy. Schody Metropolitan Museum są zimne i zaczynam to czuć przez dżinsy. Dzięki. Wsuwam jego granatowy polar pod siebie i przyglądam się Piątej Alei, błyskającym dekoracjom świątecznym na holu Stanhope. CH wyciąga z brązowej papierowej torebki pudełko Ben and Jerry's Fish Food. No, to jak się pracuje na 9. piętrze? Wyczerpująco i dziwnie. Odwzajemniam mu spojrzenie. Świąteczna atmosfera w domu przypomina klimat chłodni, a Grajer musiał powiesić samotnego bałwanka ze styropianu w szafce, bo mamusia nie pozwoliła mu go powiesić gdzie indziej. Wiesz, zawsze miałem wrażenie, że jest bardzo spięta. Nie masz pojęcia jak bardzo. A teraz w święta jest tak, jakbym pracowała u sierżanta musztry z zespołem nadpobudliwości psychoruchowej. Nie przesadzaj, nie może być aż tak źle. Trąca mnie kolanem. Przepraszam, że co? Opiekowałem się kiedyś trochę dziećmi w tym budynku. Coś tam sobie zjecie, pobawicie się trochę. O Boże, mówisz o czymś zupełnie innym. Spędzam z tym dzieckiem więcej czasu niż ktokolwiek inny. Odsuwam się od niego. W weekendy? O, mają kogoś w Connecticut. Razem z dzieckiem są tylko w podróży tam i z powrotem, a jeżdżą wieczorami, więc wtedy śpi. Niczego nie robią razem. Myślałam, że może czekają na wakacje, ale nic podobnego. Pani X spędza święta sama u Barneysa, więc wysyła nas codziennie z domu na mróz z całą resztą Ameryki. Uważaj tu. Tylko po to, żeby pozbyć się go z domu.
Ale o tej porze roku można z dzieckiem robić mnóstwo fajnych rzeczy. On ma dopiero 4 lata. Spał na dziadku do orzechów Rockets. Go przeraziły. Radio City Rockettes, światowej sławy zespół taneczny. A kiedy przez 3 godziny czekaliśmy na Mikołaja w Macy's, dostał jakiejś dziwnej wysypki. Ale przede wszystkim stoimy w kolejce do toalety, dosłownie wszędzie. Nie ma taksówki? Nie ma. Wygląda na to, że zasłużyłaś sobie na lody. Podaje mi łyżeczkę. Muszę się roześmiać. Przepraszam, jesteś jedyną dorosłą osobą bez toreb na zakupy, z którą udało mi się porozmawiać przez ostatnie 48 godzin. Po prostu teraz mam tych świąt trochę powyżej uszu. Nie mów tak. O tej porze roku najlepiej mieszkać w mieście. Tyle świateł, tyle ludzi. Wskazuję na błyszczące dekoracje świąteczne na Piątej Alei. Właśnie dzięki temu możemy docenić, jakie mamy szczęście, że możemy tutaj mieszkać przez cały rok. Zanurzam łyżeczkę w lodach i wybieram część karmelową. Masz rację. 2 tygodnie temu powiedziałabym, że to moja ulubiona pora roku. Podajemy sobie na zmianę karton z lodami i przyglądamy się wieńcom w oknach hotelu Stanhope i malutkim żaróweczkom płonącym przy markizach. Wyglądasz na świąteczną dziewczynę. Czerwienię się. Ale tak naprawdę dopiero na święto lasu pokazuję, na co mnie stać. Śmieję się. Naprawdę jest super. Nachyla się do mnie. Czy nadal masz mnie za dupka? Nigdy tego nie powiedziałam. Odwzajemniam uśmiech. Dupek przez skojarzenie. No wiesz. A, całuje mnie. Cześć, mówi miękko, z twarzą nadal tuż przy mojej. Cześć. Moglibyśmy więc zapomnieć, bardzo dokładnie zapomnieć o Dorianie i zacząć wszystko od początku? Uśmiecham się. Cześć, jestem Nan. Nani? Nani? Tak, co znowu? Twoja kolej. Teraz twoja kolej. Biedny Grajer po raz trzeci musiał przywołać mnie ze schodów Metropolitan Museum, gdzie zamieszkał na stałe mój umysł. Przesuwam mojego piernikowego ludzika z pomarańczowego na żółty kwadrat. Dobrze, Grover, ale to ostatnia gra, a potem musimy zmierzyć to ubranie. No wiesz co, chłopie? Chodź, będzie fajnie. Zrobisz dla mnie pokaz mody. Na łóżku znajduje się cały stos ubrań Grajera z zeszłego roku. Musimy sprawdzić, czy w ogóle coś jeszcze na niego pasuje. Wiem, że komplementowanie... <laughs> Przepraszam. Wiem, że kompletowanie garderoby na wyjazd to ostatnia rzecz, jaką ma ochotę ze mną robić w ostatnie popołudnie przed feriami, ale rozkaz to rozkaz. Po odłożeniu gry klękam na podłodze i pomagam mu wkładać i zdejmować szorty, koszulki, kąpielówki i najmniejszą na świecie granatową marynarkę. Ojej, za ciasna, boli. Pulchne ramię Grajera ściska maleńki biały podkoszulek z monogramem Lacoste'a.
Jak gumka recepturka hot doga. Już dobrze, dobrze, poczekaj chwilę. Wyciągam go spod koszulka i pokazuję sztywną koszulę z napisem Blues Brothers. Nie podoba mi się, mówi kręcąc głową, a potem dodaje powoli. Chyba jest za mała, mówi z naciskiem. Przyglądam się guzikom na rękawie i wykrochmalonemu kołnierzykami. Tak, myślę, że masz rację. Za ciasna. Chyba nie powinieneś jej więcej nosić, mówię konspiracyjnie, składając podejrzaną koszulkę i odkładając ją na stosy rzeczy odrzuconych. Nani, nudzi mi się, kładzie mi dłonie na policzkach. Już nie chcę koszul. Pobawmy się w krainę słodyczy. Posłuchaj, Greyer, została już tylko jedna rzecz. Pomagam mu wcisnąć się w marynarkę. A teraz chciałabym, żebyś poszedł na koniec pokoju i z powrotem. Muszę zobaczyć, jaki jesteś przystojny. Patrzy na mnie, jakbym zwariowała, ale zaczyna iść, oglądając się za siebie co kilka kroków, żeby się upewnić, że czegoś nie szykuje. Ruszaj się, krzyczę, kiedy dochodzi do ściany. Odwraca się i przygląda mi się podejrzliwie. Udaje, że wyciągam aparat fotograficzny i pstrykam zdjęcia. Chodź, kochany, jesteś wspaniały, pokaż się. Rozkłada ręce w teatralnym geście. Uhu, piszczę, jakby model Marcus Schenkenberg właśnie zgubił ręcznik. Chichoczę, rzucając się w wir nowej zabawy i oboje stroimy do siebie miny. Jesteś wspaniały, mój drogi, mówię, pochylając się, żeby zdjąć marynarkę i całując powietrze obok jego policzków. Ale wrócisz niedługo, Nani, prawda? Uwalnia jedną rękę. Jutro? Chodź popatrzymy jeszcze raz na kalendarz. Na Bahamach czas szybko ci zleci. W Litfer Key, poprawia. Właśnie. Pochylamy się, żeby spojrzeć na zrobiony przeze mnie kalendarz. Potem Aspen, gdzie będzie prawdziwy śnieg. Będziesz jeździł na sankach, robił aniołki ze śniegu i bałwanki, ale będzie zabawa. Jesteście tam? Słyszę wołanie pani X. Greyer pędzi do holu, a ja przez chwilę jeszcze składam ostatnią maleńką koszulkę, a potem idę za nim. Jak minęło popołudnie? Pyta wesoło. Greyer był bardzo grzeczny. Przymierzyliśmy wszystko, odpowiadam, opierając się o framugę. Rzeczy, które położyłam na łóżku, są na niego dobre. Wspaniale, bardzo ci dziękuję. Greyer skacze dookoła matki, ciągnąc za futro z norek. Chodź, zobacz moje przedstawienie, chodź do mnie. Greyer, jak się umówiliśmy? Umyłeś ręce? Pyta, uchylając się od jego objęć. Nie, odpowiada. No więc, czy powinieneś dotykać futra mamusi? Usiądź na ławce, to pokażę ci niespodziankę od tatusia. Szpera w torbie z zakupami, a Greyer odsuwa się na poduchę z tureckim wzorem.
Wyciąga jasno-niebieski dres. Pamiętasz, że w przyszłym roku idziesz do szkoły dla dużych chłopców? Tatusiowi bardzo podoba się Collegiate. Macha górą od dresu, żeby zademonstrować pomarańczowe litery. Wkraczam do akcji, pomagając Greyerowi przełożyć go przez głowę. Pani X staje z tyłu, a ja podwijam rękawy w małe precelki na nadgarstkach. Och, tatuś bardzo się ucieszy. Greyer z rozkoszą rozkłada ręce i pozuje, jak to przed chwilą robił w pokoju. Dziecko, nie wymachuj tak rękami, to niegrzeczne. Patrzy na niego zbita z tropu i dziwacznie wygląda. Greyer szuka we mnie wsparcia. Pani X podąża za jego spojrzeniem. Greyer, czas pożegnać się z Nani. Nie chcę. Staję naprzeciw drzwi i krzyżuję ręce na piersiach. Przyklękam przed nim. Tylko na 2 tygodnie, Grover. Nie, nie idź. Obiecałaś, że pogramy w krainę słodyczy. Nani, obiecałaś. Po policzkach ciekną łzy. Hej, chcecie dostać prezenty? Pytam. Idę do garderoby, biorę głęboki wdech, uśmiecham się szeroko i wyciągam torbę z zakupami. To dla pani. Wesołych świąt. Mówię, podając pani X pudełko od Bergdorfa. Nie musiałaś, mówi, kładąc pudełko na stoliku. Aha, też mamy coś dla ciebie. Przybieram zaskoczony wyraz twarzy. Niemożliwe. Greyer, idź przynieść prezent dla Nani. Chłopiec odbiega, a ja wyciągam z torby drugie pudełko. A to jest dla Greyera. Nani, tu jest prezent dla ciebie. Wesołych świąt, Nani. Chłopiec podbiega i wpycha mi do rąk pudełko od Saksa. Ach, dziękuję. A gdzie jest mój prezent? Gdzie? Podskakuje niecierpliwie. U mamy. Możesz go otworzyć, jak wyjdę. Szybko wkładam płaszcz, a pani X już trzyma dla mnie windę. Wesołych świąt, mówi, gdy wchodzę do środka. Cześć, Nani. Woła Greyer, machając rękami jak marionetka. Cześć, Greyer, wesołych świąt. Nie mogę się doczekać. Wyobrażam sobie Paryż i torby z zakupami i wycieczki do Bostonu. Najpierw otwieram kopertę z życzeniami. Droga Nani, nie wiem, jak poradzilibyśmy sobie bez ciebie. Wesołych świąt, X-owie. Rozrywam papier pakunkowy. Otwieram pudełko i chwytam w dłonie zwoje bibuły. Nie ma koperty. O Boże, nie ma koperty. Odwracam pudełko do góry nogami. Tony bibuły wypadają na podłogę, aż wreszcie na dno windy wypada coś czarnego i kosmatego. Padam na kolana, rzucam się jak pies na kość. Rozgarniam bałagan, jakiego narobiłam, starając się dotrzeć do skarbu i to nauszniki. Tylko nauszniki. Po prostu nauszniki. Nauszniki. Nauszniki.